Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Mazowsze Powiat Płock. Dzisiaj porozmawiamy o budżecie obywatelskim razem z prezydentem miasta Płocka, panem Andrzejem Nowakowskim. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, witam państwa.
Panie prezydencie, wystartowała ósma edycja budżetu obywatelskiego. O jakiej kwocie mówimy w tym roku?
Przede wszystkim doskonale to pani ujęła, ósma edycja. Rzeczywiście już od ośmiu lat w Płocku mieszkańcy Płocka mogą współdecydować, i to w sposób bezpośredni, o tym, co dzieje się w Płocku. Jakie inwestycje, które są potrzebne z punktu widzenia każdego mieszkańca, mogą w Płocku powstać. Zarówno wśród tych dużych projektów, a takich było kilka, wspomnijmy chociażby boisko pod balonem na Wiśle, czy Centrum Rehabilitacyjno-Terapeutyczne przy, w szkole przy ulicy Lachmana, jak i małych, place zabaw, fragmenty dróg rowerowych, jakieś tereny zielone. To wszystko jest w gestii mieszkańców. To jest coś niesamowitego, że nie tylko prezydent, radni o tym decydują, ale współdecydować mogą sami mieszkańcy, którzy chcą zadbać o swoją najbliższą ojczyznę, o przestrzeń, wokół której żyją. I rzeczywiście e, zgodnie z także, bo po raz pierwszy jest to obligatoryjne dla samorządów. Proszę zwrócić uwagę, my od siedmiu lat już realizowaliśmy ten projekt budżetu obywatelskiego, a w tym roku zgodnie z e, ustawą sejmową każdy samorząd musi tego rodzaju projekt budżetu obywatelskiego wprowadzić. My mamy swoje doświadczenia. W tym roku będzie to pięć milionów sześćset pięćdziesiąt tysięcy podzielonych na dwa, dwie pule.
Na dwie pule.
Tak, jedna pula to są projekty ogólnomiejskie, tutaj mamy dwa miliony dwieście tysięcy i trzy miliony czterysta pięćdziesiąt tysięcy na projekty osiedlowe, czyli takie projekty, mniejsze projekty, których wartość, jeśli chodzi o osiedla, nie może przekroczyć pięciuset siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Te doświadczenia z różnego rodzaju projektami większymi, ogólnomiejskimi i mniejszymi od kilku lat również wypracowaliśmy, dzięki czemu no nie ma sytuacji, w której na przykład w ramach budżetu obywatelskiego wygrywa tylko jeden duży projekt. Zawsze także osiedla mogą starać się dla jak gdyby swoich mieszkańców o konkretne projekty.
Na chwilę obecną ile już mamy projektów? Co jest co, z roku na rok coraz więcej tych projektów się ludzie zgłaszają już do realizacji?
Oj. Różnie to bywa, w zależności od edycji. Proszę pamiętać, że ta edycja rozpoczęła się dziesiątego czerwca i składanie projektów trwa do końca lipca. Z reguły jest tak, że większość projektów pod koniec jak gdyby tego terminu składania projektów wpływa.
Przypomina się, że jednak dopracowywane.
Może nie przypomina się, tylko są dopracowywane te projekty, ja bym powiedział dopieszczane wręcz i Wnioskodawcy, wiedząc, że mają czas do trzydziestego pierwszego lipca, składają czasami przedostatniego, czasami ostatniego dnia. Wpłynęło już kilka, kilkanaście projektów, natomiast no, z reguły jest tak, jak powiedziałem, że wpływają one pod sam koniec tego terminu.
W jaki sposób można zadeklarować swój projekt?
Generalnie trzeba, można go złożyć w Urzędzie Miasta Płocka oczywiście, natomiast musi być on przedstawiony przez jednego mieszkańca wystarczy. Może być grupa mieszkańców, jeden mieszkaniec, może być to jakaś wspólnota, może to być rada osiedla. Tutaj nie ma żadnego, żadnych przeciwwskazań.
Jakie zaszły zmiany w tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego? Bo to ten budżet różni się trochę do, od poprzednich edycji.
Troszeczkę, ale przede wszystkim różni się kwota, jest wyższa, bo zgodnie z ustawą ona musi być troszeczkę wyższa. Natomiast istotne jest także to, że głosować mogą wszyscy mieszkańcy. Troszeczkę ustawodawca wydaje się, że nie przemyślał tego, mam tu na myśli parlamentarzystów, ponieważ każdy mieszkaniec może. W Płocku wcześniej głosowali wszyscy ci, którzy skończyli szesnasty rok życia, czyli niekoniecznie nawet pełnoletni, młodsi również mogli, ale jednak trzeba mieć szesnaście lat. W tej chwili każdy może, nawet jak ma dwa lata, trzy lata, z tym, że do y, dzieci poniżej trzynastego roku życia potrzebują pisemnej zgody opiekuna. No trudno mi sobie wyobrazić, że będą głosować na przykład niemowlaki czy osoby tam posiadające dwa trzy lata. Natomiast istnieje taka, ustawodawca taką możliwość przewidział. Niektóre rady gmin próbowały to zmienić, określając jednak jakąś granicę wieku. Jest to niezgodne z ustawą i wojewoda najczęściej takie uchwały po prostu uchylał. Więc tutaj każdy, mając tylko pisemną zgodę opiekuna, będzie mógł zagłosować.
Będzie mogła zagłosować nie tylko osoba zameldowana w Płocku.
Tak, bo chodzi o to, że musi być mieszkańcem Płocka. I to jest jak gdyby istotne, a więc wystarczy oświadczenie o tym, że zamieszkuje w Płocku i nie ma problemu.
Kiedy odbędzie się głosowanie na te projekty? Projekty można składać do trzydziestego pierwszego lipca i kiedy już można na nie głosować?
Rzeczywiście do trzydziestego pierwszego lipca trzeba projekty zgłaszać, natomiast później następuje ocena pod względem formalnym tych projektów, czy są one przede wszystkim zgodne z prawem i możliwe do realizacji i czy kwota, którą szacuje projektodawca, nie przekracza budżetu, który może być na dany projekt przeznaczona. Jeśli te projekty będą od strony formalnej poprawne, wówczas będą poddane pod głosowanie. Listę projektów poznamy do szesnastego września, a głosowanie odbędzie się jesienią między siódmym a dwudziestym października. To głosowanie będzie w wyznaczonych punktach w ratuszu, ale także na poszczególnych osiedlach będziemy mieli punkty, a także poprzez internet.
Co wtedy, jeżeli mm, głosowanie odbędzie się, a Państwo zadecydują, że tego projektu nie da się zrealizować, na przykład jest za wysoka kwota?
W pierwszej kolejności może zdarzyć się, że dany, nie, nie ma tu możliwości ścieżki odwoławczej, może zdarzyć się, że rzeczywiście dany projekt nie zostanie zakwalifikowany do głosowania.
Uczestnik może się odwołać?
Z jakiegoś powodu. No, najczęstszym przykładem jest na przykład to, że dany projekt ma być realizowany na terenie, który nie jest własnością miasta. Wówczas on będzie niestety odrzucony, bo miasto może realizować tylko te projekty, które mogą być realizowane na gruncie miasta, na gruncie, który jest własnością miasta. Nie możemy na czyimś gruncie na przykład postawić placu zabaw, bo to będzie niezgodne z prawem. Więc raczej od strony formalnej te projekty mogą być odrzucane, ale zdarza się to stosunkowo rzadko, bo często na etapie powstawania tych projektów są one konsultowane w mieście i wówczas staramy się podpowiadać tego rodzaju rozwiązania.
Czyli nie zdarza się raczej, że dajmy na to, ktoś ma pomysł na plac zabaw, a jednak kwota jest wyższa niż faktycznie realia powinny.
Takie sytuacje zdarzają się, natomiast staramy się w tym momencie, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców, zwiększać kwotę i wówczas taki plac zabaw, żeby powstał. Proszę pamiętać, że budżet obywatelski to jest przede wszystkim pewna forma konsultacji z mieszkańcami, czyli samorząd, prezydent pyta się mieszkańców, drodzy mieszkańcy, jakiego rodzaju inwestycje są potrzebne w naszym mieście czy na osiedlu, na którym mieszkacie. Co chcielibyście, żeby prezydent, żeby radni wprowadzili do budżetu, żeby było zrealizowane. Mieszkańcy proponują, następnie odbywa się głosowanie. Natomiast to zawsze jest troszkę tak, że nie wszystko da się przewidzieć. Także wysokość chociażby tej kwoty. Wówczas radni najczęściej są proszeni przez prezydenta, ażeby zwiększyli poziom dofinansowania do danego projektu, tak ażeby został on zrealizowany. Tak jak powtarzam, nie wszystko można na etapie pomysłu zweryfikować. Czasami weryfikuje to rzeczywistość.
Według Pana podczas y, tych poprzednich <clears throat> edycji taki najważniejszy, najistotniejszy, ja rozumiem, wszystkie są ważne, tak, które są realizowane, ale takie konkretne, które się wyróżniają spośród tych wszystkich.
Pamiętam poszczególne edycje. Takim ważnym projektem ogólnomiejskim był projekt Stop Tirom, który przewidywał, w jaki sposób tiry należy wprowadzić z centrum miasta.
W pierwszej edycji bodajże.
Dokładnie. Więc to był projekt, który także zrealizowaliśmy, wypychając tiry na zewnątrz naszego miasta. Projekt pozwolił na realizację właśnie tego rodzaju rozwiązania. Wspomniałem o ważnych projektach z punktu widzenia dzieci, młodzieży. Projekt Centrum Terapeutyczno-Rehabilitacyjnego w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym numer dwa przy ulicy Lachmana, gdzie dzieci z różnego rodzaju niepełnosprawnościami mogą być poddane różnego rodzaju terapiom, leczeniu, wsparciu pedagogicznemu, psychologicznemu. Ten projekt także już od wielu lat funkcjonuje.
Czy projekty sportowe. Tutaj na pierwszy taki bardzo ciekawy projekt, który funkcjonuje od wielu lat, który sprawdził się, to jest boisko pod balonem na Wiśle, gdzie dzięki temu projektowi dzieci, młodzież mogą całym rokiem rozwijać swoje pasje i talenty sportowe, głównie piłkarskie. To są wybrane projekty, ale tych projektów jest bardzo, bardzo wiele, łącznie z takimi niedużymi. Czasami, tak jak powiedziałem, jest to plac zabaw na osiedlu, które trudno byłoby, ażeby było, powstało.
Ale również ważne.
A w tym momencie dzieci i młodzież cieszą się takim placem zabaw akurat w danym miejscu, czy fragmentem drogi rowerowej, czy terenem zielonym. Jestem przekonany, że warto w tego rodzaju projekty inwestować. Dzisiaj, jeśli możemy jeszcze przekonać, bo właściwie mamy ostatnie dni, żeby być godziny składania takich projektów, by rzeczywiście zrobić to, odważyć się. Warto taki projekt poddać pod dyskusję społeczną, pod głosowanie i później być może cieszyć się z realizacji takiego projektu.
A zdarza się tak, że ktoś miał projekt, dajmy na to w, w poprzednich edycjach, ale jednak mm, nie doszło do realizacji, tak, nie uzyskał wymaganej liczby głosów. Zgłaszają się ludzie jeszcze raz z tym samym projektem?
Wielokrotnie zdarzało się tak, na przykład projekt magistrali rowerowej to był projekt, który swego czasu był zgłoszony, nie uzyskał wystarczającej liczby poparcia. Myśmy go później w ogóle zrealizowali. Niekoniecznie musiał wygrać.
Sami z siebie?
Tak, bo uznaliśmy, że jest to dobry projekt, ważny projekt dla rozwoju miasta. Nie zawsze projekty wygrywają w głosowaniu, a jednak, tak jak powiedziałem, panie redaktor, to są konsultacje społeczne. Prezydent za każdym razem przegląda i w tym momencie, nawet jeśli nie został wybrany w głosowaniu taki projekt, być może warto go zrealizować. Może nie w tym roku, może w kolejnym, może za dwa lata, ale jest to wyraźny sygnał. Takim projektem, o którym w tym momencie pomyślałem, który z jednej strony wzbudził trochę kontrowersji, do którego też trzeba było dołożyć środków, bo myśleliśmy, że będzie tańszy, ale dzisiaj cieszy się ogromną popularnością, to chociażby projekt Tężni.
Na Winiarach.
Na Winiarach, projekt osiedlowy na Winiarach, powstała tężnia. Dzisiaj nie powiem na jakim osiedlu, ale już został złożony kolejny projekt właśnie budowy tężni w zupełnie innej części miasta. Jest to projekt, czyli okazuje się, że jest zapotrzebowanie. Oczywiście no, mamy świadomość, że nie jest to instalacja najtańsza, ale z drugiej strony potrzebna, potrzebna jako pewnego rodzaju miejsce rekreacji, wypoczynku, a także spotkań mieszkańców. No, sporo projektów tego rodzaju powstało chociażby na Skarpie. Mieszkańcy cieszą się, korzystają z tych projektów. W mojej ocenie warto, jeszcze raz powtórzę, tego rodzaju projekty zgłaszać, a później realizować i cieszyć się z efektów.
Ósma edycja budżetu obywatelskiego. Można zgłaszać swoje projekty do trzydziestego pierwszego lipca. Serdecznie Państwa do tego zachęcamy. Panie prezydencie, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo i jeszcze raz zapraszamy do korzystania, do udziału w tym wyjątkowym projekcie, jakim jest budżet obywatelski.
Zapraszamy na kolejnego gościa.